Pamiętacie, jak wiosną polecałem nawóz z tego typu hurtowni ogrodniczych, rolniczych na rzecz takich sklepów? Nawóz z dużą zawartością azotu. To teraz jedziemy po coś, co będzie służyło nam na wzmocnienie trawy przed zimą, czyli z mniejszą ilością azotu na rzecz fosforu czy potasu. Wtedy cena za worek 25-kilogramowy 40 chyba 6 zł. Zobaczymy, co nam teraz się uda kupić. I co my tu mamy? Mamy 25 kg nawozu jesiennego za 49 zł, czyli wychodzi niecałe 2 zł za kilogram. Jakbyście nie szukali w sklepach ogrodniczych, nie kupicie w ten sposób. A w składzie już oglądamy. Mamy azot 4%, właśnie bardzo mało i o to chodzi, ażeby na zimę tego azotu za dużo nie dawać i nie pobudzać rośliny do wzrostu, a potem w razie przypadku na przykład przymrozków nie było jakiejś szkody dla tej roślinki. Fosfor całkowity, fosfor rozpuszczalny w wodzie, jakieś tam odmiany tego fosforu, nie znam się na tym, w każdym razie jednego 10%, drugiego 8 i 6,5, 22% potasu rozpuszczalnego w wodzie, poza tym wapń oraz trójtlenek siarki. Oczywiście nie jest to żadne lokowanie produktu, ja to normalnie kupuję. Niemniej jednak, powtarzam się, może już po raz kolejny, naprawdę nie warto przepłacać i kupować takich nawozów w sklepach ogrodniczych, gdzie za te 50 zł to może byście dostali, nie wiem, 5 kg, może 10, ale chyba 10 to nie. A tutaj 25 kg i ten nawóz będzie rozsypany niebawem tutaj właśnie na trawkę. Oczywiście wcześniej jeszcze ją zwertykulujemy, przytniemy i w ten oto sposób posypana tym nawozem trawa, korzeń jej lepiej nam się przygotowuje do zimy i lepiej tę zimę przetrzyma. Polecam. No i żeby nie być gołosłownym, załączam tutaj paragon. Cena oczywiście, jak nadmieniam tutaj na tym zdjęciu zaznaczyłem, za dwa worki, czyli 98 zł dzielić na pół to jest właśnie 49 zł. Również jest tu wskazana data, kupione to dzisiaj, czyli 2 września 2025 roku.